Dzień dobry, witam wszystkich hodowców. Chcieliśmy się podzielić informacją.
Ale przyszedł, ale on tu przesiadał, tu byli.
Sprzedajemy gołąbki.
Wszyscy na tym.
Tutaj kolega Sławek Dąbrowski wybrał stary gołębi. Kończymy z hodowlą. Tutaj koledzy są.
Nie Chełmża ma trzysta dwadzieścia jeden.
Tutaj Sławek, witam Sławka.
Witamy, witamy.
Tu Bogdan,
Pozdrawiamy.
Dzień dobry.
witam.
Witam.
Ten spód to linia, nie?
Chciałem pokazać najładniejszego młodego po lotach. Piękne oko, duży gołąb. W czołówce usiadł, byliśmy na locie.
trzysta dwadzieścia dwa.
I co, sam wybrałeś go?
To znaczy, o, cztery konkursy ma.
To chyba cztery konkursy ma.
No, ładny gołąbek.
Można mu oko tutaj, skrzydełko pokazać. Ten dekalaż ładnie odcięcie.
Piękne gołąbki.
Chełmno.
A jo, Chełm.
Także, że się żegnamy już z gołąbkami.
Bo Chełmża, Chełmża ma trzysta dwadzieścia jeden.
Już wszystko zabierają
Chełm.
chłopaki.
To jest faworyt pana Józka.
Tutaj tata pokazuje ostatni raz już swoje ptaki.
To jak pewnie ma. Podobnie jest tam. O, widzisz? Buźki nawet. O, to już szczerze.
No.
Gołąbki na ostatnim piórze. U nas skończą pierzenie.
Tutaj myślę, chłopacy będą zadowoleni z tych gołębi, bo tu naprawdę jest w tym, w tym roku żeśmy i tak ostatni raz nie
Jak pan Józek dał buzi, <laughs> dał gołąbkowi, to znaczy, że
Pokaż tego białota.
wiedzieliśmy, żeśmy nas sprowadzali. Wszystko te młode, wszystko jest ten
Kurwa tak.
<laughs> Prosto do tego.
wicemistrz sekcji Rakowiec.
Nie no i tak za dużo tu jest, jest tych młodych, nie?
W tamtym roku z piętnastu osiem.
O, ten aż taki jest. Strzała. Ten to jak biała strzała.
Bogdan tu też fachowiec ocenia.
ocenia gołębie.
Super, on się zna na ptakach tyle lat też. Mój kolega Jarek, jak zadowolony?
E, Wiadomo, że twarda liga, tu jest, są gołębie
Zo-
Twarde.
twarde. Od kolegi, który już chowa gołębie pięćdziesiąt ponad lat i ja wolę tu przyjechać, wziąć gołębia gdzieś ściągać z Polski, płacić tysiące gołębi, jak to z tego i tak nic nie ma, i tak
Z rodohodowania.
To są dwie samice.
nic nie ma, nie?
Oczywiście.
A tu są twarda ręka, sprawdzone
Zobaczysz, będzie zadowolony.
Jarek, to są dwie samice.
gołębie i
No.
To są te. E, nie.
Yy, po królu nie.
E, no.
Braszko.
A braszka.
To jest oryginał Braszko, tych czerwone, zobaczcie.
To tylko cudem dostałem tego gołębia, bo
Inna odkryć.
To jest samiczka.
staremu małemu obrączka.
Ona w rogu nawet jajka znosiła w tym roku.
I facet mi przysłał za pięćdziesiąt złotych starego.
Jako młódka z jajkami witalne, zdrowe gołębie.
No. I dwie były i dwie przeleciały.
Słuchaj, jedno możesz odkupić jak chcesz. Masz chęć czy nie?
Później ode mnie weźmie.
Wszystko
Ja samic to mam do chuja.
A.
Nie musi, ja tam chcę.
My bym sobie...
Ja samca szukam.
A to sobie wybierz. Wiesz czego. Sam chcecie, to weź sobie tam ze dwa, czy ile.
te chłopacy biorą, wybierają.
Samiczkę ja mam.
To jest wszystko. Oczywiście będą dorady. My zawsze będziemy doradzać.
Blisko mieszkamy siebie, także na locie zawsze się spotkamy.
To doleciała teraz dopiero
Oczywiście.
Telefonicznie i...
Będziemy doradzać mu co tego, jak gołąbkami troszkę ten.
dwa dni temu. Ona przyszła po Jastrzębiu, wieczór ją złapał, ale mówię, jeśli chcesz u Jarka być, to idź na tę kiełbaskową. <laughs> I poszła i przyszła jedna teraz, dwa dni temu chyba.
No to byliśmy na tą kiełbaską, no.
A to zaraz ci powiem. Aha, no to, to też był bokiem podobny. Dwa gołębie i obydwa są
Samica ta, nie?
Sławek, jakie w tym roku miejsce?
No to jak zwykle.
Czołówka? Sek.
Tak, tak.
O, tej, tej spray, co to jest?
No i dobrze.
Tej spray, wiesz?
Aha.
Pan Józef to zna wszystkie gołębie.
Córka?
Wszystkie na, spojrzy na numer młodego i wie chodź.
A to, a, a to
Na głowę spojrzy.
Tu Sławka syn, hodowca, przyszło, przyszłość sekcji, coraz już starsze tej sekcji, także,
sześćdziesiąt dwa, siedemdziesiąt dwa raczej, sześćdziesiąt dwa, siedemdziesiąt dwa. Teraz był chyba trzeci, czy, czy jakoś tego.
Chodź, bo ci mamy, kurwa.
ale zdolny chłopak.
Zobacz, zapraszam. Filmy takie nerwowe. Zenek, ty trochę powiedz tam do tego filmu, bo to będzie film nagrany o nas, a nie tylko pieska tam głaszczy.
No już dzisiaj będzie puszczone, myślę.
Ja to będę dopiero przez zimę oglądał te gołębie i będę po swojemu prowadzał.
A to jest tak zwany wołowin, to jeszcze połowienia. Kabelek to kiedyś brakowało mi samców i wychodził, ale to, ale to jest u mnie legnięty już, tam samiec siedzi.
Samczyk. No.
To? O, to jest po tej samicy
Tutaj już papugi są. Papuszki. Niestety. Kiedyś się coś kończy.
y, matka z synem.
Odchodzą na emeryturę.
A, matka z synem, ten jeden, jeden.
Matka z synem. I ten jeden, zobacz.
Konie,
Co?
inne sportowe gwiazdy
Ja? To inny, po matce już, ale że przyleciał.
czy skoczki sportowe. Kiedyś trzeba kończyć. No niestety, taki jest nasz sport. Szkoda troszkę, no ale trudno. Zobaczymy.
Ale na te wystawowe musimy wyjechać.
Co?
To będziemy zostawić.
I co, chcesz, chcesz na tę wystawę?
No to my pojechali na tą wystawę.
Idą na wystawę.
Tak?
No jak żeśmy gadali, Tomek mówił, żeby
Będą szły, bo tu Jarek, Jarek chce, żeby na wystawę szły.
no, będzie reklama, nie?
Muszą. Tak.
Gołąb będzie miał wartość większą wtedy.
Tak.
Zobacz, to trzeba odkładać te wystawowe.
Nie, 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 to, to musi jak
Pój, pójdą na...
No zaraz tam pójdziemy i
kiedyś to też na wystawę miał iść.
Pój, to pójdą na wystawę, no to...
Pojedziesz do Pelplina.
Bo które tu są, może już na wystawę co idą.
Pelplinie wystawa? Bliziutko.
No, wiesz, no to też tak.
W tamtym roku też żeśmy
mogliśmy zaraz to kartkę wziąć i
mieli kilka nagród na
No ale to wie już, że pójdzie na
Nie, ja już wiem, bo ja mam zapisane tam.
wystawie w Pelplinie okręgowej.
To ten też na wystawę tamten, niebieski to sto procent.
Też na wystawę. By musiał zobaczyć w ten
Kamery.
skrzydełko.